Cześć, tu Michał z serwisu www.kawalery.pl. Przed nami prosta potrawa Penne Classic. Prosta potrawa, dzięki której uratowałem niejedną imprezę. Będziemy potrzebować 400 g makaronu penne, potrawa mniej więcej dla 4 osób, kawałek sera pleśniowego z niebieską pleśnią, mniej więcej taka ilość, jakaś 1/4 kostki dobrego śmietankowego masła, już wyłuskane i obrane orzechy włoskie, około 100 gramów. Szklanka śmietany, 12 bądź 18, najlepiej taka do zup i sosów. Bierzemy się za robotę. Najpierw przygotowujemy orzechy. Jeżeli nie macie takiej pały jak ja i takiego kufla jak ja, niczym nie musicie się martwić. Można równie dobrze rozgnieść orzechy ręcznie, jeszcze jak są w torebce foliowej. Tak kiedyś zrobił mój kumpel Marek w naprawdę partyzanckich warunkach. Udało się. Rozgniatamy orzechy na proszek. O kurczę, pałka opadła. Sprawdzamy, czy nie ma żadnych łupinek, bo można sobie nieźle zęby połamać. Przebieramy bardzo dokładnie. O, jest coś małego. Sprawdźcie bardzo dokładnie. Kiedy orzechy są już dokładnie przebrane, a tak jest w naszym wypadku, przygotowujecie dwa gary. Jeden duży z wodą, drugi mniejszy, w którym będziemy przygotowywać sos. Kiedy woda się już zaczyna gotować i kiedy już dobrze bulgocze, wrzucamy sól, odrobinę, a potem makaron penne, 400 gramów. Mieszamy, rozprowadzamy, tak by ze wszystkich stron nabrał wilgoci. I do małego garnka wrzucamy trochę masła. Masło roztapiamy, ale też bez przesady, nie do końca. Ostrożnie, żeby nie zaczęło się palić. I wrzucamy ser pleśniowy, pokruszony na małe kawałki. Sprawdzamy, o kurczę, by zaczęło kipieć. Dobrze, że sprawdziłem. No musicie pilnować tego makaronu. Po jakimś czasie, kiedy już naprawdę ostro się gotuje, możecie zmniejszyć palenisko tak troszeczkę, tak prawie do minimum. Czasami można w ogóle wyłączyć, zależy od tego, czy chcecie półtwardy, czy taki trochę miękki. Rozprowadzamy ser pleśniowy po maśle i całkowicie wyłączamy stanowisko grzewcze. Lub jeżeli dysponujecie gazem, zmniejszacie prawie do zera. Wrzucamy śmietankę do naszego sera pleśniowego, który roztapia się na maśle i bardzo dokładnie mieszamy. Nie doprowadzamy do tego, by stworzył się super jednolity sos. Grudki sera pleśniowego akurat w tym wypadku są atutem. O kurczę, znowu by zaczęło kipieć. Studzimy makaron. Mieszając jednocześnie doprowadzamy do tego, że się nie przykleja.
Przykrywamy i zostawiamy nasz ser pleśniowy ze śmietaną i z masłem. O, mniej więcej minęło już 6 minut, więc makaron idealnie nadaje się do odcedzenia. Bierzemy sitko, odcedzamy, ale tak, żeby została odrobinka wody. Odrobinka, może centymetr mniej więcej. Wsypujemy nasze już roztarte uprzednio na proszek orzechy. Rozprowadzamy je bardzo dokładnie, mieszamy. I uwaga, wlewamy nasz już prawie do końca roztopiony ser pleśniowy, nasz sos. Za chwilę przemieszamy to i odstawimy na jakieś 5 minut mniej więcej. Jak ser napłynie do makaronu, będzie jeszcze większy bajer. I po 5 minutach mamy gotową potrawę. Możemy ją trochę posypać pieprzem. Jest naprawdę doskonała na kolację z dziewczyną, ale też świetna na mecz z kumplami, jeżeli nie wiecie, czym ich nakarmić, a macie dosyć już zamawianej pizzy. Wygląda mniej więcej tak. Nie wolno tego zjeść za dużo, bo potem się jest ciężko ruszać, ale odrobinka nie zaszkodzi z czerwonym winem lub białym, jak lubicie. Chociaż oczywiście puryści ser pleśniowy z niebieską pleśnią łączą raczej z białym winem. Jeżeli mi się to udało, wam też na pewno się uda. Powodzenia!